Mamy normalnego kubka plastikowego, co się nie będzie gniótł?
O!
Jest! Ty!
O kurwa.
Ładnie, minuta dwadzieścia trzy.
Kurwa, ale nie powinien mieć takiego czasu. Kurwa, podklejaliście mnie to, kurwa.
No to możemy zrobić jeszcze jeden twój take.
Czas leciał. Tu mnie podklejali, tu mi sznurek przekładali. No jest oszukane. Co sądzisz o tym gumisie?
No jest.
Jedziesz, no.
Poczekaj.
Ile miał Dawid?
Minuta dwadzieścia trzy.
No ale kurwa, mówię, tylko nie powinno tak być.
Dobra, gotowy?
No.
trzy, dwa, jeden, start.
A to ci nie stopował czasu, jak długo klejałeś?
Nie.
Brawo, przegrywa.
Brawo, Łukasz, przegrywasz. Daj mi to, to mnie...
Nie, bo jeszcze ten challenge jakiś.
Nie ma już challenge.
Na pewno ma jakiś zapasowy.
A to nie ma znaczenia, bo już tak jest. Nawet jakbyś zrobił, nawet jakbyś zrobił...
Nie może, nie może. Nie, mogę wyrównać.
Nie, nawet jakbyś zrobił dwa, to nie ma. Dobra, ja sobie to będę trzymał tu, dawaj.
Dobra, gotowy?
Czas Łukasza.
Jaki czas Łukasza?
E, dziewięć sekund. No czekaj, czekaj, no nie chuja, no czekaj.
No dawaj, no to k***a, dalej.
trzy, dwa, jeden, start.
Trzy. Kurwa, po operacji średnio mogę takie... Łyś! Tak. Tak jest. Tak.
O, prawy brzuch ci, za, brzuch ci zasłonił dziurę. <laughs>
Coś...